Skoro już jesteśmy przy Nazi Punk, nazista, który nie lubimy, to warto wspomnieć o ważnej składance wydanej przez Stowarzyszenie Nigdy Więcej. Jedna rasa, ludzka rasa, muzyka przeciwko rasizmowi e, ukazuje się w końcu po dwóch dekadach na winylu, a tam tacy wykonawcy jak Chumbawamba, Something Like Elvis, Falarek, Alliance, Lech Janerka, Kury, Zion Train i choćby w jednym numerze przeciwko rasizmowi e, warto w tej chwili poświęcić czas jednemu z nich. To, że problem nietolerancji jest wciąż aktualny, pokazuje reakcja angielskich kibiców po przegranym finale Mistrzostw Euro, ale również e, wypowiedzi na przykład mi, e, doradcy eksperta e, ministra Czarnka, który po przegranym meczu napisał: Anglików zgubiła poprawność polityczna, do serii rzutów karnych wystawili aż trzech czarnoskórych zawodników, z których żaden nie strzelił. No tak napisał ekspert ministra edukacji. Wydaje mi się, że i ekspert, i minister powinni się pożegnać z pracą. Rasistów nie lubimy. Rasizm to kef. Illusion kef.
Nieznany koleś chce nam wtłoczyć w łeb swą chorą mowę, swój własny lęk. Czy wiesz, że jest to nas najgorszy wróg? Ten palant już zaraził nie jeden mózg. Nie będę wierzył w to, co on. Nie będę myślał tak jak on. Nigdy nie poprę jego pieprzonych bzdur. Czy myślisz, że się boję?
Szanuj inność, nie toleruj łoponia praw, a zostanie mu tylko strach. Przed innym człowiekiem zostanie mu tylko wstyd. Przed naszym śmiechem. Proszę, dobrze, proszę, dobrze, proszę, dobrze, proszę, dobrze. Zostanie mu tylko wstyd. Przed innym człowiekiem zostanie mu tylko strach. Przed naszym śmiechem.
Illusion Kev z płyty Jedna rasa, ludzka rasa, muzyka przeciwko rasizmowi, albumu, który ukazał się właśnie na winylu, został wydany przez Stowarzyszenie Nigdy Więcej. Proszę zainteresować się tym krążkiem. No i nie pozwólmy, żeby ktoś zatruwał nasze mózgi, czy to rasizmem, czy to cnotami niewieścimi.